Tegoroczny sezon turystyczny na zamku zakończył się nietypowo. Izba Regionalna zaprosiła mieszkańców Świecia do wspólnego sprzątania warowni. W akcję włączyło się kilkadziesiąt osób.
Pierwszy etap został zakończony. Wyczyściliśmy tutaj kanały w piwnicy. Gruz został wywieziony już przez ZUK. Dziękujemy bardzo za darmowe podstawienie kontenera, jego odbiór. Część cegieł została złożona. Będą one służyły do napraw murów zamkowych. Kamienie zostawiliśmy, będą służyły do podmurówki lub innych celów.
Zdecydowałem się tutaj przyjść dlatego, że uważałem, że sprzątanie zabytku Świecia to jest słuszna sprawa, bo przypomina on to, jak dzielnie nasi rycerze walczyli o to miejsce.
Pomysł wziął się przede wszystkim z tego, że wielu mieszkańcom Świecia i okolic leży na sercu, aby ten obiekt był w jak najlepszym stanie technicznym, ale też aby podnosić nieustannie jego estetykę. No, takie inicjatywy poza tym czystym, praktycznym wymiarem mają także inny, a mianowicie taki, że budują relacje z zamkiem, czy zwiększają siłę emocjonalnego oddziaływania człowieka i miejsca.
Kierownik Izby Regionalnej przyznaje, że cała akcja przebiegła niezwykle sprawnie. Uczestnicy wyrazili już chęć do wzięcia udziału w kolejnych sprzątaniach.
Poszło na tyle sprawnie, że o godzinie 14 mogliśmy już odtrąbić pełny sukces i są osoby, które już z chęcią myślą o tym, aby zaangażować się w kolejne sprzątanie zamku i prosiły, aby zrobić to jeszcze przed rozpoczęciem tego sezonu turystycznego, który nadejdzie, a najlepiej jeszcze przed nadchodzącą zimą. Także całkiem możliwe, że taką inicjatywę jeszcze podejmiemy. Mamy do wyczyszczenia jeszcze kanał przeciwległy oraz kanały jeszcze w dwóch kątach piwnic i piwnicę wschodnią. Także jest co robić, jest co wywozić.
Oczywiście nie mogło się obyć bez ciekawych i zaskakujących znalezisk.
Były pewne znaleziska, które wywoływały uśmiech na twarzach osób, które tutaj pracowały przy odkopywaniu, odgruzowywaniu tego kanału. Były to między innymi butelki szklane, utrącone szyjki, rajstopy, widelce, ale też monety o nominale 1 złotego. Poza tym większość stanowiły śmieci, więc nie było jakichś takich większych znalezisk.
Mimo wolnego dnia i wczesnej pory w akcję zaangażowały się osoby w różnym wieku.
Chciałbym w ogóle wszystkim serdecznie podziękować, bo zdaję sobie sprawę, że sobota jest dniem, w którym chciałoby się odpocząć i jest milion ciekawych rzeczy do zrobienia.
Tym bardziej, że wiele osób było zapracowanych. Część osób przyszło po zakończeniu zmiany. Wiem, że były osoby, które chciały przyjść po 15. Pojawiły się tu takie postulaty, żeby robić to sprzątanie od godziny 15, żeby mogli przyjść i ci, którzy kończą już pierwszą zmianę, i ci, którzy idą na nockę. Także zainteresowanie jest dosyć dużo. No niestety nie da się tak ustawić terminu i godzin tutaj działań, żeby wszystkim dopasować. Ale tak, no, były osoby od, myślę, kilku lat, a może kilkunastu, bo byli harcerze, naprawdę młodzi chłopcy, którzy tu z wielkim zaangażowaniem pomagali, a były osoby już, które myślę miały no, powyżej 60 roku życia.